To jest patelnia tak zwana niezniszczalna. To jak już mówiłem, upolować niedźwiedzia i go jeszcze na tej patelni usmażyć.
Aha. No nie mógł.
Po to ja sobie wykułem patelnię, to pierwsza była dla mnie oczywiście, żeby się tym dziadostwem nie truć, bo też mieliśmy kiedyś teflonową patelnię, czy tam nie teflonową, ale jakaś tam powlekana, no to nie, ani nie można tam podrapać, a tutaj ja sobie, nie wiem, zrobię jajecznicę, czy usmażę steka, biorę widelec, tutaj nie ma co, tam najlepsze, to najlepsze przecież tam to, no, co się osadza na samym, nie, ta skórka taka cała, no to wszystko sobie zgarnę, ziemniaczki wysmażę tak, jeszcze patelnię położę na grillu czy na ognisku, no żyć nie umiera.
No. No właśnie. No. Nie porysuj. No. No, no. No. Aha. Pomyślcie o tym, bo to jest genialne. To jest takie must have. <laughs> Mieć taką patelnię w kuchni. Ukuję dla was. To tak ręczna robota, że wiem, że kowal ukuł to rękami dla mnie. To nie masz jednej z 500 tysięcy teflonowych patelni wyprodukowanych przez maszyny, tylko masz jedną specjalnie dla ciebie. No, najdziwniejsze jest to, że ona za 100 lat będzie wyglądała tak samo.
Jeżeli nikt jej nie zaniedba, a nawet jak ją ktoś zaniedba, to można ją zawsze przywrócić do ustawień fabrycznych, jak to mówię.
No. To się spoleruje.